Cześć! W tym odcinku przedstawię Wam dziesięć genialnych pomysłów, które mogą uprzyjemnić zakupy głównie naszym zagranicznym sąsiadom, ale i nie tylko. W naszych sklepach powoli wprowadzane są tego typu rozwiązania, ale aby rozjaśnić Wam, o co chodzi, zapraszam do oglądania, tylko nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale, klikając ten czerwony przycisk pod tym filmem. Pierwszym genialnym wynalazkiem, o którym mowa, jest wózek sklepowy z mapą sklepu. Wózki takie wprowadziła jedna z sieci sklepów zagranicznych w U S A. Mapa potrafi pokazywać aktualne położenie, wyświetlać informacje na temat poszczególnych działów, czy też potrafi wskazywać, gdzie powinien leżeć pożądany produkt. Rozwiązanie jak najbardziej ciekawe, sam nieraz potrafiłem zagubić się w Ikei czy też Castoramie. Drugim wynalazkiem, jakże kreatywnym, jest komora klimatyczna do testowania zimowych ubrań. Jest to projekt studentów jednego z uniwersytetów w Kanadzie, przekazany do dyspozycji jednemu ze sklepów. Opcja spoko, tylko wolałbym, aby nikt o mnie nie zapomniał, gdy przypadkiem zamek zamrozi się podczas zamykania sklepu. Założę się, że nieraz podczas waszej wizyty w Biedronce czy Lidlu w ostatniej chwili rozmyśliliście się, jeżeli chodzi o zakup jakiejś rzeczy. Prawdopodobnie półki przy kasie nierzadko służyły wam jako magazyn niechcianych produktów. A czemu nie wprowadzić by specjalnego regału, gdzie klient mógłby oddawać niechciane produkty bez obawy zauważenia go przez ekspedientkę? Mieliście kiedyś ten problem w sklepie, że wózek nie jeździł albo miał problemy z jeżdżeniem? Prawdopodobnie nie chciało wam się go wymieniać już na nowy. Gdybyście wiedzieli, że jest trefny, od razu wolelibyście wziąć inny. Niektóre sklepy mają wprowadzone specjalne etykiety, dzięki którym można w łatwy sposób oznaczyć niedziałający wózek. Dajcie znać, czy znacie ten uczuć, kiedy wchodzicie do sklepu i modlicie się, żeby nikt do was nie podszedł w sprawie pomocy wyboru na przykład bielizny. Jeżeli tak, to w Azji istnieją sklepy, które mają w swoim asortymencie wózki, które z daleka sygnalizują kolorami to, czy chcemy być obsłużeni lub nie. W jednym z holenderskich sklepów istnieje specjalna toaleta, gdzie można przetestować każdy papier toaletowy na własnej skórze, jaki ten sklep oferuje. Dajcie znać, jak często wytężacie wzrok, by przeczytać coś na etykiecie towaru, na odwrocie. Niektóre sklepy za granicą w Rossmannie mają fajne udoskonalenie dla swoich wózków. Jest to szkło powiększające, dzięki któremu możecie przeczytać to, co napisano na etykiecie drobnym drukiem. Jeżeli jesteś kobietą, prawdopodobnie nie masz problemu w określeniu dojrzałości danych owoców czy warzyw. Jeżeli jednak jesteś mężczyzną, najlepiej będzie, jeżeli udasz się do sklepu, w którym banany czy też inne artykuły posegregowane będą od razu względem stopniem dojrzałości. Istnieją sklepy, w których rola wózków nie kończy się na przewożeniu towarów czy jeżdżeniu nimi jak na hulajnodze. Niektóre z nich oferują również możliwość obliczania tego, ile tym razem będziemy musieli zabulić. Osobiście myślę, że lepszą opcją niż kalkulator byłoby zainstalowanie na przykład Pacmana, ale kalkulator też ujdzie. Pamiętacie sklep, gdzie można było w specjalnej komorze schłodzić piwko? Bo oczywiście to było jej pierwotnym przeznaczeniem. To tutaj macie jeszcze sklep, gdzie możecie przetestować buty w różnych warunkach nawierzchni.
To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek podobał Ci się. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz oraz lajka pod tym filmem. My słyszymy się już niebawem. Do usłyszenia. Cześć.